Czym są stoły transformacyjne?
Siadamy wszyscy do stołu, jesteśmy równi, dlatego kojarzy się to zawsze ze stołami okrągłymi. Łączą, przemieniają, rozwijają, bo będziemy rozmawiać o ważnych wartościach. Będziemy się dzielić swoimi spostrzeżeniami, wnioskami i tym, co jest dla nas ważne.
Stół jest miejscem spotkania, tak jak w domu rodzinnym, tak również tutaj chcemy spotykać się z szerszym gronem osób. Zapraszamy Was do tego. Chcemy rozmawiać o tym, co jest naprawdę ważne. Dobrze w obecnych czasach zatrzymać się, pomyśleć czasami o tym, co jest dla nas wartością. Czy to już zostało tylko sloganem, czy to jednak znaczy dla nas coś więcej.
Zapraszamy. Zobaczcie, co to jest. Sprawdźcie, jak to przemienia, bo to jest bardzo ciekawe doświadczenie. Wiele razy już zasiadałam do takiego stołu i za każdym razem widziałam przemienionych ludzi, którzy pewne rzeczy odkrywali. Ja za każdym razem odkrywam też coś nowego. Zapraszamy.
Czym są stoły transformacyjne? Czym są...
Nie, jeszcze raz.
Dobrze, jedźcie dalej.
Nie, niedobrze.
Ale jest super.
Nie.